Z ogromną przyjemnością i bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa przybyłych z kraju oraz z zagranicy na dzisiejszą uroczystość. Szanowni Państwo, polskie lotnictwo wojskowe obchodzi w tym roku jubileusz 95-lecia. Choć jego twórcy pochodzili z trzech zaborów, różnili się stopniami i specjalnościami, zawsze łączyły ich dwie cechy: patriotyzm i fascynacja lotnictwem. Pierwszy lot dla Rzeczypospolitej wykonał już 5 listopada 1918 roku porucznik pilot Stefan Bastyr. To on oznaczył swój samolot pasami w kolorach biało i czerwonym, które wkrótce zamieniły się w biało-czerwoną szachownicę. Jednym z pierwszych testów możliwości pilotów był rok 1920, kiedy to nasze lotnictwo odegrało istotną rolę w walkach o utrzymanie niepodległości. W czasie II wojny światowej, po kampanii wrześniowej, polscy lotnicy przedostali się do Francji i Wielkiej Brytanii, by bronić alianckiego nieba, a następnie wyzwalać okupowaną Europę i Afrykę. To oni wygrali bitwę o Anglię, a gdy trzeba było, pośpieszyli na pomoc warszawskim powstańcom. Po wojnie tworzyli lotnictwo i rozwijali przemysł lotniczy w Wielkiej Brytanii, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Pakistanie. Przebywając na emigracji, byli i są do dziś wierni Rzeczypospolitej. Gościliśmy ich w Polsce wielokrotnie, na kolejnych światowych zjazdach lotników polskich. Ich przedstawicieli gościmy również i dzisiaj. Witam Państwa bardzo gorąco i przesyłam lotnicze pozdrowienia. Szanowni Państwo, bogate tradycje zobowiązują i inspirują kolejne pokolenia lotników do dobrej służby. Traktujemy ją jako kontynuację dorobku Franciszka Żwigury, Stanisława Wigury, Jerzego Bajana, Stanisława Skarżyńskiego, Gustawa Pokrzywki, Stanisława Skalskiego, Witolda Urbanowicza, Zdzisława Krasnodębskiego, Wacława Króla, Tadeusza Sawicza, Jana Zumbacha oraz wielu innych, których nazwiska zostały upamiętnione na tym pomniku. Wychowując kolejne pokolenia lotników, staramy się dziś, nie zaprzepaszczając dorobków naszych poprzedników, wyjść naprzeciw współczesnym oczekiwaniom i jak najlepiej sprostać nowym wyzwaniom. Doskonalimy więc systematycznie swoje umiejętności w licznych krajowych oraz zagranicznych ćwiczeniach. Tylko w tym roku odbyły się one w Hiszpanii, Holandii, Norwegii, Estonii, Słowacji i w Czechach. Ostatnio polscy piloci zaprezentowali swój kunszt lotniczy na 13. Międzynarodowych Pokazach Lotniczych Air Show 2013 w Radomiu, gdzie mogliśmy podziwiać ich w towarzystwie lotników z 20 innych krajów.
Dobrze przyczynili się do promocji polskich sił powietrznych w kraju i za granicą. Oprócz ustawicznego szkolenia doskonalenia lotniczych umiejętności, zabiegamy też o to, by systematycznie wzmacniać potencjał systemu obrony powietrznej naszego kraju. Modernizowane są kolejne bazy lotnicze w Powidzu, Dęblinie oraz Krakowie. Dokonaliśmy zakupu kolejnych samolotów transportowych oraz śmigłowców, stacji radiolokacyjnych i zestawów przeciwlotniczych, a także wdrażamy nowoczesne systemy dowodzenia, rozpoznania i walki elektronicznej. Dzięki kompleksowym działaniom konsekwentnie planowamy i planowo zwiększamy potencjał bojowy oraz zdolności operacyjne sił powietrznych. Szanowni Państwo, Święto Lotnictwa Polskiego to doskonała okazja do wyrażenia wszystkim lotnikom szczerych, żołnierskich podziękowań za rzetelną służbę i pracę, za godne, profesjonalne reprezentowanie polskich skrzydeł. Panowie generałowie, oficerowie, podoficerowie, żołnierze i pracownicy Wojska Sił Powietrznych. Dzięki waszemu codziennemu zaangażowaniu oraz sumiennemu podejściu do obowiązków służbowych rozwijamy umiejętności i wnosimy wkład w rozwój polskiego lotnictwa, kontynuując tym samym jego bogatą tradycję. Gratuluję osiągnięć i życzę kolejnych sukcesów. Pozwólcie, że skieruję serdeczne podziękowania za wszechstronne i bezpieczne szkolenie do dowódców, żołnierzy i pracowników wojska. Dziękuję także kombatantom, żołnierzom rezerwy i seniorom lotnictwa, którzy wspierają nas wiedzą i doświadczeniem. Dziękuję też przedstawicielom szkolnictwa i przemysłu lotniczego oraz lotnictwa cywilnego, a także instytucjom naukowo-badawczym współpracującym z siłami powietrznymi. Wyrazy uznania składam wszystkim wyróżnionym i odznaczonym. W dniu Święta Lotnictwa Polskiego życzę powodzenia oraz kolejnych sukcesów. Życzę również satysfakcji z osiągnięć zawodowych oraz szczęścia w życiu osobistym. Serdecznie dziękuję za uwagę.